Siła złego na jednego, tak można podsumować dotychczas sytuację Podlasia Biała Podlaska w ramach rozgrywek trzeciej ligi grupy czwartej. Biorąc pod uwagę ostatnie kilkanaście miesięcy, dzisiaj podopieczni Władimira Kieworkiana będą walczyć jak zwykle heroicznie o kolejne ligowe punkty w meczu z Jutrzenką Giebułtów. Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w Zabierzowie, gdzie mecze domowe rozgrywał zespół Jutrzenki Giebułtów. No i będziemy mieli okazję wspólnie oglądać to ciekawie zapowiadające się spotkanie, które będzie miało wymierny wpływ na dolne rejony tabeli. Zawodnicy już wyprowadzeni na murawę przez trójkę sędziowską. Jako główny dzisiaj sędziuje pan Patryk Sowiński, a jego asystentami będą Paweł Gach i Kamil Antonik. Cała trójka jest z kolegium sędziowskiego województwa świętokrzyskiego. I składy poziomie i gdzieś tam Tomasz Kawa często siadał na ławce.
Podobno
No a dzisiaj dostaje szansę w pierwszym składzie. Balawender, sytuacja dla gospodarzy, piłka w siatce po strzale Tomasza Kawy, ale wcześniej sygnalizacja sędziego liniowego, ewidentny spalony. No inna sprawa, że też grający z Michalcem na środku obrony Zieliński dobrze się spisuje, jest okazja dla gospodarzy, zobaczmy, jest już w polu karnym, grający z numerem osiemnastym Domaracki. Domaracki próbuje dogrywać, ależ tam zapultał się Domaracki. Sobie piłkę nad nogą rywala, Majcherczyk.
Przerzucił myślę,
Starają się teraz zamknąć w takim zamku hokejowym gospodarze.
graczy
Uderzenie Majcherczyka z większej odległości zaasekurować rzut rożny. Tomasz Kawa świetnie potrafi bić stałe fragmenty gry. Utrudnione zadanie miał Wrzosek, bo w składzie nie było żadnych informacji w mediach na ten temat. No, jest to zdecydowanie najlepszy strzelec drużyny gości. Zobaczmy, jest jeden do zera. Gol Domarackiego chyba, z tego co widzę, po uderzeniu Bizonia. jeden do zera, tak, Rafał Domaracki, zawodnik z numerem osiemnastym, otwiera wynik tego spotkania w siedemnastej minucie. Trzech aż zawodników teraz przy piłce, doszedł Dmitruk i też Nieścieruk przy piłce. No i spójrzmy. dwudziesta minuta gry. Jakieś tutaj rozegranie ćwiczone graczy Podlasia. No pomysł był niezły, natomiast Spójrzmy, uderzenie z dystansu, no i e, naprawdę dobra decyzja.
Muzea.
E, odzyskać piłkę, piłkę w pole karne, takie płaskie dośrodkowanie, Balawender, Litewka, dobrze to wygląda, Balawender dogoni piłkę, jest przy linii końcowej, teraz utrzymują się świetnie przy piłce gospodarze. Majcherczyk, czy znowu poszuka strzału, uderzenie zablokowane, jeszcze Jutrzenka, Kawa, świetnie teraz skleił piłkę Tomasz Kawa, dośrodkowanie Bizonia, Balawender będzie miał okazję do uderzenia, strzał głową Balawendera, łapie piłkę w luz w operowaniu futbolówką.
Większy ale mocno.
Chociaż teraz jest Martynek, ale beznadziejne to uderzenie, a miał dobrą okazję Olaf Martynek na uderzenie, był osamotniony, osiemnasty metr. I gdyby tutaj lepiej pocelował, futbolówka do Dmowskiego.
Pana futbol mógłby mieć.
Teraz dłużej utrzymują się przy piłce goście. Jeden na jeden próbuje Marczuk, ale skasowany przez silnego fizycznie Tomasza Kawę. No i teraz będzie okazja do kontry. Balawender, jest Kawa, otwiera się świetna sytuacja dla Jutrzenki. Kawa, no spóźniony ten strzał, a to była świetna sytuacja do tego, aby uderzyć na bramkę, no. Spójrzmy, chyba Zawadzki, wydaje mi się, będzie w tej sytuacji uderzał. Jednak Tomasz Kawa, strzał broni bramkarz Wrzosek, jeszcze tutaj strzał Balawendera, no jak nie trafił z pięciu metrów. Maciej Balawender, to pozostanie jego słodką tajemnicą, ale od razu mi się przypomniała ta akcja bramkowa. Teraz wygrywa głowę Litewka, będzie okazja. Balawender wychodzi z bramki Wrzosek, no i znów nie trafił. Napastnik Jutrzenki, no, miał teraz dwie dobre sytuacje. Szukają możliwości tutaj gracze Podlasia rozegrania tej akcji. Faul. Jeszcze tutaj przepychanka. Dmowski, Zawadzki. Jakieś utarczki słowne. Stawił Tomasz Guguła. No zobaczymy za chwilę. Ojej, cóż teraz zrobił zawodnik Podlasia. Ni padanie, ni uderzenie, tak powiedział trener Geworgian. No i myślę, że Jutrzenki, Wrzosek.
Że
Oj, teraz, ależ tutaj Dmowski został zdzielony głową przez Michalca. No to może być jakaś kontuzja tutaj, uraz głowy od bramki.
No i koniec pierwszej części meczu. Gol Domarackiego z siedemnastej minuty czyni, że Jutrzenka prowadzi do przerwy jeden do zera z Podlasia. Wróćmy do Zabierzowa. No, zobaczmy tutaj, świetnie Domaracki, jest okazja, ależ teraz spartaczył to Domaracki, no to powinno być dwa zero. Tutaj kwestionuje ustawienie dwóch zawodników w murze, sugerując, że tutaj jest czterdzieści metrów do bramki. No zobaczmy, piłka na Michalca, jak zwykle.
Nie.
Jutrzenka, Zawadzki uruchamia Litewkę, dobry przerzut, Litewka, no, brakło mu troszeczkę wzrostu, ale proszę zobaczyć, jak świetnie utrzymuje się przy piłce Romuzga. Jest już dobra okazja do wbicia piłki w pole karne. No i faulował tam Litewka. No świetna teraz akcja indywidualna Romuzgi na prawej stronie. No tak jak mówiłem, siła złego na jednego, spore problemy praktycznie pod każdym względem. Natomiast no, walczą, walczą heroicznie o utrzymanie się w lidze. Zawodnicy Podlasia. Dośrodkowanie Buzuna, interwencja Zielińskiego, jeszcze na Wiwa Dmowski. Więc no, Jeziorski naprawdę lubi grać ostro. Być może widzi trener Powroźnik, że potrzeba tutaj właśnie podostrzyć grę. Zobaczmy, jest okazja dla Podlasia, no. Świetnie, teraz Tomasz Kawa ruletą przyjął sobie kierunkowo piłkę, to będzie dobra okazja, Kawa wycofuje piłkę, Wrzosek interweniuje, ale Bizoń gdzieś tam po jego nodze, piłka wylatuje za linię boczną. Dmowski w kierunku Pyrki, ten gra po obwodzie do Jastrzębskiego. Jest przy piłce Kaznocha, Kaznocha, jest okazja do oddania strzału, świetnie broni Guguła. Jeszcze tutaj jest Buzun, Buzun uderza, odbija piłkę Guguła, jest jeden do jednego, ale jest pozycja spalona, odgwizdana przez arbitra. No nie najlepiej tutaj sparował tą piłkę Tomasz Guguła. Wepchnął piłkę do bramki jeden z zawodników gości, który ma metr siedemdziesiąt, to myślę nie jest najlepszy pomysł.
Wojtaszka,
Teraz świetna interwencja Romuzgi, oj, gdzieś tam upadł na lędźwia Romuzga, zwija się z bólu, to będzie pewnie przerwa w grze, ale nie wstrzymują akcji gracze Podlasia. Nie widzą tego, że leży na murawie Romuzga. To będzie okazja do uderzenia, broni Guguła i to jest po raz kolejny pozycja spalona. No ależ mają dużo Zawodnicy Podlasia są w polu karnym. Dośrodkowanie, dobre! Interwencja Guguły. No i co? Jest rzut rożny. Ależ teraz blisko był zdobycia wyrównującego gola. To już ostatnie sekundy, ostatnie fragmenty. Czy jeszcze pozwoli tutaj? Koniec meczu! Wygrywa jeden do zera Jutrzenka Giebułtów po bramce Domarackiego z siedemnastej minuty. To spotkanie. No i trudna, naprawdę coraz trudniejsza sytuacja Podlasia Biała Podlaska w tym sezonie trzeciej ligi grupy czwartej. Maciej Szcześniewski, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.